A few moments later.
Hej, siemoneczku, mordeczki, ja jestem Arhenox Pro i witam was bardzo serdecznie w takim luźnym vlogu, takim daily luźnym vlogu, bo wam pokażę, co po prostu robię w domu, bo dopiero co wstanąłem przed chwilą, tak dopiero co wstanąłem przed chwilą, co widzicie. I powiedziałem sobie, a Arhenox, wejdź na jakiegoś luźnego vloga, na razie będzie ujęcie w domu, tam może i ten u góry, ja wam pokażę wtedy, co robię. W ogóle muszę, ja tam was przepraszam, że tam długo nie było vlogów, no, po prostu nie miałem pomysłu, kurna, po prostu na nazwę filmu i co gadać na tych luźnych vlogach. Ale teraz coś się zmieni, może teraz jedynego vloga, którego nagrywam, nagram w domu, taki co tam wam pokażę, co robię i ten. A może 72 luźny vlog będzie na dworzu, tak będzie na dworzu do... Na razie taki vlog w domu, a tak 72 odcinek będzie, tak będzie na dworzu. No to co, widzimy się tak za chwilę, pokażę wam, co robię aktualnie teraz.
A few moments later.
A aktualnie teraz sobie tam siedzę na YouTube, tak siedzę na YouTube, tam sobie oglądam tam różne filmy, tam o newsy piłkarskie, tam Counter Strike'a, skoki narciarskie, World of Tanks, tam różne takie oglądam, nawet ten Minecrafta. Tu moje stanowisko i mój przepiękny ból, moje przepiękny bałagan. Sorry za to, ale górę muszę posprzątać. To jest mój przezajebisty fotel, sorry, że to powiedziałem, ale fotel jest kozak Genesisa. Tu właśnie oglądam YouTube'a, tam tu pad mojego brata, tu klawiatura, słuchawki, Xbox. Sorry, coś tam zagrało, ale... Bo teraz tam jak ja patrzyłem do YouTube, ma taką funkcję, że może tam odtwarzać nawet jak się nie włączy film, tam może niektóre te utwory to nawet tam spoko. Aktualnie ja to robię sobie, za chwilę usiądę na fotel, tam, nie wiem, może sobie pójdę coś jeść, potem ten. Może widzimy się tak za tam 10-15 minut.
A few moments later.
No i mordy, jestem w łazience, tak jestem w łazience. Chcę powiedzieć, że jednak wyjdę na dwór, bo będę chciał nagrać jakieś tam ujęcie, pokazać do kamery, tak pogadać do kamery na dworzu. To mam nadzieję, że taki film się spodoba i zostawicie łapeczkę w górę, tak łapeczkę w górę, bo to będzie bardzo motywowało. Jestem teraz w łazience, bo sobie umyję zęby i ten, i twarz sobie odmyję. I tam będziemy się koło 10 albo 11, albo tam.
O 9:00 widzieli na dwór, jak tam.
Tam tak nagram po prostu na dworzu, bo chcę, żeby chociaż coś się działo na tym vlogu, a nie tylko, że w domu siedzę. Tak tylko, że w domu siedzę, to wyjdę na dwór, to może zrobię ujęcie do jak gadam do kamery i tam, nie wiem, jakieś tam ujęcie jeszcze wymyślę. Jakieś tam ujęcie wymyślę do tego vloga. Mam nadzieję, że taki vlog wam się spodoba, naprawdę, bo to będzie was motywowało, jak zostawicie taką subskrypcję z dzwoneczkiem, bo po prostu się bardzo staram. Tutaj wam się wyświetli subskrypcja z dzwoneczkiem, to polecam. No i co, możecie napisać w komentarzu pytania do Q&A, a tak możecie napisać w komentarzu pytania do Q&A, tak, pytania do Q&A, ja wtedy będę na nie odpowiadał. No to co, widzimy się tak już tak na dworze koło 10, tak koło 10, 11, albo tam zobaczę, no, widzimy się już na dworzu.
A few moments later.
No i jestem na dworzu, tak jestem na dworzu, widzicie. Tutaj jestem na razie, postawiłem sobie telefon, ale chcę powiedzieć, że wyszłem sobie na dwór, bo po prostu długo tam nie było vlogów, przepraszam, tak przepraszam was za to. Na chwilę kamera będzie tak stała, a tak jak będzie minuta filmu, to wezmę tą kamerę. To chcę powiedzieć, że naprawdę zostawcie taką łapę w górę, bo jestem teraz na dworzu, widzicie, aktualnie. Polecam wam wbić na mojego Instagrama, tak bardzo serdecznie wam polecam wbić na Instagrama, bo to będzie bardzo motywowało, tak bardzo motywowało. I możecie napisać w komentarzu, jak mówiłem, pytania do Q&A. Nie wiem, może za tydzień będę, albo w piątek odpowiem na nie, albo tak na weekend. Te pytania to możecie naprawdę zadawać pytania do Q&A. No to widzimy się za chwilę.
Można powiedzieć, że to jest, jakby to powiedzieć, okrutnik, no po prostu. <laughs>
No i jestem. Ja tam nagrałem sobie, tam wziąłem sobie ten i sobie tam podparłem telefon, bo chciałem zrobić takie ujęcie, jak to youtuberzy robią, że postawiają kamerę i tam gadają po prostu do kamery, chciałem takie coś zrobić do... Mam nadzieję, że taki film się spodoba, bo nagrywam luźny vlog, ja wiem, którzy mówią, lepiej to wygląda, jak nagrywasz na dworzu. To teraz nagrywam na dworzu dla was vlogi, tak będzie od tego roku, jak mówiłem, będą vlogi na dworzu, tak będą vlogi na dworzu, teraz będę nagrywał, będę po prostu na jakieś tam tematy gadał, tak będę na jakieś tam tematy gadał. Dzisiaj wam nie pokażę miejscowości, bo wy wiecie, albo wam pokażę tylko Pokażę wam dalszą część miejscowości, bo z góry wam pokazywałem, ale pokażę wam tam dalszą część miejscowości tamten. Ale to naprawdę musicie, to zostawcie tak dużo łapek w górę i tam pytania do Q&A, bo ja się bardzo staram. Długo nie robiłem Q&A, to możecie naprawdę zadać jakieś fajne pytanie do Q&A, tak możecie zadać jakieś bardzo ciekawe pytanie do Q&A, bo naprawdę się po prostu staram. Czasami te filmy montuję po 20, po 30 minut, do po prostu docencie moją pracę i wbijcie na Instagrama i zostawcie subika z dzwoneczkiem, bo to będzie bardzo motywowało. No i co ja was teraz jeszcze was naprawdę zapraszam jeszcze was na mój serwer Discord, będziecie mieli link w opisie do mojego serwera Discord, naprawdę bardzo serdecznie wam polecam wbić, bo to tam będzie, to się nazywa, ten serwer będzie tam nazywa się, wam tam jak w montażu będzie, to tam wam wkleję, jak się ten serwer nazywa. Ja naprawdę polecam wam wbić na serwer na Discordzie, bo będę tam z widzami gadał na live'ie, tak będę gadał z widzami na live'ie na Discordzie i może nawet jakieś odcinki z widzami będę robił, to wbijcie na Discorda. No i co, widzimy się tak za chwilę.
A few moments later.
I na koniec odcinka chcę powiedzieć, tak na koniec tego odcinka, no mam nadzieję, że taki film wam się spodobał, bo naprawdę się bardzo staram, tak bardzo się staram nagrywać na YouTube, to mam nadzieję, że aktywność będzie pod tym filmem, tak będzie aktywność. I jeszcze ten, naprawdę na ten koniec odcinka chcę pozdrowić Trzy bardzo fajne mordy, czyli Narksa, tak Narksa, pozdro mordo Narks, chcę pozdrowić mojego kuzyna, który też nagrywa na YouTube, czyli Hades, pozdro mordo. I chcę pozdrowić oczywiście, że Oribusia, tak Oribusia. Chcę pozdrowić do naprawdę pozdro Narks, Hades i Oribuś. Ja się żegnam, do usłyszenia, cześć.
I can't stop.